Witam Państwa serdecznie. szesnastego października, piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego rok. Jak Państwo widzą, pszczółki latają, jakby nie myślały zimować, przynoszą pyłek. I teraz w związku z tą sytuacją w ulu, czerwienie matki, niestety muszę to gniazdo rozebrać kolejny raz. I może zadecydować jeszcze w niektórych sprawach. Zadecydować w niektórych sprawach, co z tym fantem zrobić. Może się da usunąć. Może się da usunąć puste ramki po czerwiu, które są. Po prostu. No jest tych pszczół w całym gnieździe. Widzę. Także jesień była sprzyjająca pod kątem rozwoju tej rodziny. Podejrzewuję, że, proszę Państwa, podejrzewuję, że tu się musiało dużo pszczół wygryźć, skoro, skoro jest ich tak obficie w gnieździe. Na pewno niektóre rodziny są już w kłębie, ale ta, proszę Państwa, ona nie myśli w kłąb się składać. Niestety muszę to przelecieć, proszę Państwa, i jeszcze przemyśleć, żeby te puste ramki z przodu gniazda Nie były gwoździem do trumny tej, tej rodzinie. No to mamy tak cztery ramki już z pokarmem. Jedna niepełna. I tu jest bardzo letko. Tak. Tu jest bardzo letko na tej stronie. Tak, proszę Państwa, prowadzę program krótkiej komórki i jak widać, ta rodzina bardzo słaba szła w zimę. To może bym strzelił nagranie tam z któregoś września pod filmem. Jaka słaba szła w... O, proszę Państwa, pięknie pszczółki wyszły. Pięknie wyszły. No i teraz ta rodzina. No ale tu jest czerw. Proszę Państwa, tu jest ten czerw. Popatrzmy jeszcze na te pszczoły. Pszczoły młode, pięknie, piękne. Co prawda nadchodzi zima, ale one się mi oblecą po tej fali chłodów za dziesięć dni. Ale wiedzmy o tym, że z lęgów zimowych też rodziny powstają bardzo mocne. A jak wtedy jest z oblatywaniem? No ta pszczółka pięknie w siłę poszła, proszę Państwa, pięknie w siłę poszła. No niestety, proszę Państwa, na tym plastrze masę jajek. Matka nie myśli się zatrzymać. No nic. Izolować nie ma co tej matki, bo to może być rodzina za słaba do izolowania, ale a, ale proszę Państwa, niestety tej rodzinie jeszcze muszę znaleźć plaster, plaster, plaster z pokarmem. No, ten całkowicie, proszę Państwa, ten całkowicie pusty plaster, niestety on nie może pójść jako drugi, tylko musi pójść jako pierwszy. Zważywszy, proszę Państwa, zważywszy, że tu mam wylotek w tym ulu, z tej strony.
Tu jest groźba, żeby pszczoły nie uwiązały się zbyt wysoko i nie poszły górą ula, no bo wtedy będzie rodzina skończona. I teraz tej rodzinie, jak mi radzili koledzy na forum, jeszcze muszę dać ramkę. No tych pszczół wyszło bardzo dużo i jeszcze bardzo dużo wyjdzie. Jeśli chodzi, że pszczoły nieobleciane idą w głąb, no to ja bym tak do końca, proszę Państwa, z tym się nie przejmował, bo tak jak powiedział wcześniej, są rodziny, gdzie się wzmacniają lęgami zimowymi. I nieraz doświadczyłem to w swojej pasiece, bo tam też oblotu nie było. Ale chyba Państwo zauważyli, że ta rodzina się bardzo wzmocniła na skutek wylęgu czerwiu. I proszę Państwa, link z przeglądu wrześniowego może włożę pod filmem, żeby była skala porównawcza, ile, o ile te pszczoły się wzbogaciły wskutek rozwoju jesiennego. Proszę Państwa, z tym ujęciem jeszcze tu popatrzę na wylotek, jak pszczoły latają. Proszę popatrzeć. Będę się z Państwem serdecznie żegnał.